Siemanko, siemanko, witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jedziemy dzisiaj na wycieczkę, mamy spakowany prowiant. Płatki kukurydziane na statek, ciekawe czy przetrwają. Dokąd jedziemy, dziewczyny?
Na statek!
Na speedboat.
Tak.
I płyniemy na wyspę inną, na wyspę Nusa Lembongan. Idzie...
Posuń się, muszę wziąć pająka.
O, pająk z nami też jedzie. Mamy pełne tutaj... Wszyscy zapakowani są.
Tyłek.
I będzie, będą dziewczyny surfować.
Tak. Tak.
Pierwszy raz w życiu, także pokażemy wam wycieczkę. Jedziemy teraz do Sanur na łódkę i zobaczymy, czy ktoś się pochoruje, czy nie. Oby nie.
Ja chcę codziennie so- serwować.
Surfować? Dobra, to będę cię nagrywać z drona. Słuchajcie, na Bali nigdy nie jest nudno. Teraz stoimy tutaj po, pod jakimś biurem podróży. Siedzieliśmy w taksówce i podszedł do nas pan.
No, nuda, nuda, nuda się gdzieś na chodniku.
Siostrzenice zmęczone, brzuszki bolą, to mi narzekają, ale siedzieliśmy w taksówce i zastukał jakiś pan i pyta się, co, chcecie kupić bilety? I ja mówię, nie, to kupimy już w porcie. Zawsze udaję taką mniej zainteresowaną. Ostatnio nagrywam mniej z tej kamerki, to się dogram tutaj, żeby była, było twarz widać, a co? Więc ja zazwyczaj udaję trochę mniej zainteresowaną, żeby można było trochę negocjować łatwiej cenę. No i pan mówi, że oni tutaj nie naciągają jak coś, tylko po prostu chcą sprzedać bilety, więc zapukał pan do nas do szyby i pyta się, czy chcemy bilety na Nusa Lembongan. No i ja się pytam, a za ile te bilety? No i on tam mówi, że w dwie strony pięćset pięćdziesiąt, ale że ja nie jestem w gorącej wodzie kąpana, to mówię, że no drogo, drogo, ja tu byłam w kwietniu, płaciłam trzysta pięćdziesiąt, a to akurat była prawda, ale standardowa cena to jest pięćset pięćdziesiąt w dwie strony i jest open ticket, czyli możecie sobie wrócić kiedy chcecie. I się spytałam, możemy za trzysta pięćdziesiąt? I pan tak się patrzy i mówi, dobra, ale nie mówcie nikomu. I to tak za każdym razem mówią, ale nie mówcie, to specjalna cena tylko dla was. Więc od razu zszedł y, do trzystu pięćdziesięciu. Pewnie można by się jeszcze potargować, ale myślę, że to już jest spoko cena, to jest sto złotych, wiecie, w dwie strony i jeszcze mają nas dowieść do naszego hotelu na wyspie. Także całkiem uczciwa oferta, a na pięciu osobach sto pięćdziesiąt tysięcy zaoszczędzić, to policzcie, ile to będzie, bo mi się nawet nie chce. Natomiast chce mi się pić kawę i teraz jest godzina chyba dwunasta i nam powiedzieli, że trzynasta, przepraszam, prawie. I powiedzieli, że o pierwszej trzydzieści odpływa łódka, więc mam nadzieję, że jeszcze uda nam się kawę wypić z portu. Nie wiem, na co teraz czekamy. Pan tam poszedł do środka, do tego biura niby turystycznego, chyba nam bilety dadzą. I jesteśmy sześć minut od portu, a kawy nie ma. Więc albo zdążymy, albo nie zdążymy. I mam nadzieję, że humory wrócą, bo dziewczyny są dosyć zmęczone. Ale jak zobaczą niebieską wodę, to na pewno humory wrócą. No i teraz jeszcze zobaczymy, jak będzie przebiegała podróż łódką, bo będzie skakała ta łódka. Dosyć mocno rzuca.
No. Tutaj w Sanur teraz koleżanka... O, sorry, thank you. Koleżanka mi teraz mówiła w Sanur, że wszystko jest zniszczone. Przebudowują cały port, restauracje i tak dalej. No i pięknie sobie wybrali. Jak wszystko na Bali, kurczę, granice dwa lata zamknięte. Nic nie było w przebudowie. Turyści przyjechali i łup, ale duży latawiec. Wielki, co? I już widać nasze łódki, zobacz. Rozdzieliłam się od rodzinki, kupiłam kawę na wynos. Ja mam kawę, tutaj jeszcze jedzonko. A tu już nasze łódki czekają. Już tyle razy nimi płynęłam i zawsze mnie strach dopada. Ostatnio jestem bojdutkiem i zawsze... A jaki widok, kurczę, na floaties tutaj akurat. Zawsze mnie dopada strach przed tymi łódkami, chociaż tak strasznie nie rzucę. Muszę popracować trochę nad tym, żeby mniej się wszystkim stresować. Znaczy stresować to nie, ale powiem wam, że w sumie dzisiaj jak dotarliśmy do portu, to się stresowałam, bo myślę sobie, kurczę, niech nam dadzą podejść na plażę, bo chcę kupić kawę i tak się stresowałam, stresowałam, aż moja rodzina powiedziała, że kurczę, chyba co taka zestresowana jestem. Mówiłam, już kawę można wyluzować. <laughs> To już jest nasza grupa. Już wam pokazywałam chyba wchodzenie do wody, jak wygląda. Jest pełna łódka, więc musimy chyba się streścić, żeby nam się udało obok siebie siedzieć, bo inaczej będzie nieprzyjemnie. Te łódeczki są bardzo małe. Ta czerwona na samej górze to jest moja, bez trzymanki, na głowie, ale nie mam tam żadnej elektroniki. Chyba. Jedna sprawa bardzo ważna, według mnie. Tu jest takie pudło na buty i trzeba wejść bez butów i powiedziałam już rodzinie, że czasami długo trzeba czekać, więc zdejmujemy buty już teraz, Zuzia, żeby później do torby tamtej nie wrzucali, do tego pudła, bo ja kiedyś czekałam chyba piętnaście minut na swoje buty, to bez sensu. I ja te buty wytrzepię i do y, torebek pakujemy. No i po raz kolejny dotarłam do raju. Zobaczcie, na jaką plażę tutaj się wychodzi. Biały piasek, przepięknie i cudowna pogoda. Thank you, sampai jumpa. Dziewczyny chyba zachwycone, widziałam, jak wyglądały przez e, okienka. Da radę Olcia. Olcia?
A, bo czekamy na bagaże i tak.
Chodźcie dziewczyny, idziemy poszukać walizek. Kurczę, inaczej teraz wygląda podróżowanie na Nusa Lembongan. To prawie jakby się było na lotnisku jakimś. Jak ostatni raz tutaj byłam, to była pandemia i byliśmy ze znajomymi jedynymi osobami na plaży. A teraz to jak na lotnisku, na tej płycie takiej, co rozwożą bagaże. No nieźle, nieźle. Mamy już walizki, czekamy na resztę rodziny i Piotrek, mój szwagier, wpadł na pomysł, że pójdziemy na piechotę do hotelu, dziewięć minut stąd. Nie wiem, jak to będzie, sama jestem ciekawa, ale już wzięłam numer do wypożyczalni skuterów i plan jednak jest zmieniony, jedziemy sobie samochodem. Łażę teraz po uliczkach Nusa Lembongan, bo wzięłam wizytówkę od takiego miejsca, z którego mogę wypożyczyć skuter i zgubiłam tę wizytówkę, kurczę, więc idę do jakiegoś centrum wypożyczania i tam podobno mają być tanie skutery. Zobaczymy zaraz za ile. A tak jeszcze swoją drogą, to chyba po prostu musiałam sobie połazić trochę uliczkami. Ja strasznie lubię raz na jakiś czas sobie po prostu sama pójść, wziąć kawę i połazić trochę i się zgubić na wyspie i poczuć taki klimacik, że, że jestem gdzieś indziej niż zazwyczaj, niż normalnie po prostu, że nie jestem na Bali, tylko na wakacjach. Udało się, znalazłam skuter. Będzie pełna benzynka, pełny bak, zrobiłam już jazdę testową i mam cenę siedemdziesiąt pięć tysięcy za dobę. O, pojeździłam sobie trochę po wyspie, humor cudowny. I teraz szukam swojej rodzinki, która już przyjechała gdzieś zjeść. I podobno są gdzieś tutaj w tej okolicy. Coś czuję, że pewnie ich usłyszę prędzej niż ich zobaczę. Tak mi się coś wydaje. <laughs> W ogóle jeżeli byś, byście byli zainteresowani przyjechaniem na którąś z wysp, która tutaj um, jakby podlega pod Bali i chcielibyście odpocząć, to Nusa Lembongan się zdecydowa- zdecydowanie lepiej prezentuje. Jak ostatnio byłam na Penida, to były takie korki, w ogóle był straszny tłum ludzi i było, znaczy mi się i tak podobało, ale było tak średnio przyjemnie, jeżeli ktoś chce odpocząć. A tutaj zobaczcie, no dzisiaj jest sobota, dzisiaj jest niedziela chyba, nie wiem, który jest dzień tygodnia, ale zobaczcie, to jest plaża, restauracje, jest po prostu spokój i cisza. Pogadałam ze szwagrem i się okazało, że mi źle wytłumaczyli, dokąd mam pojechać, gdzie się z nimi spotkać. Teraz zaparkowałam pod opuszczonym hotelem. No i gdzieś podobno tutaj się kręcą i mówią mi, czekajcie, to się zamknęło. Dziwny ten skuter jest, zobaczcie, po pierwsze to ja mam na, na pilot skuter, tutaj nie mam na pilot i jeszcze jak chcę otworzyć skuter, to nie, y, siedzenie, to nie tutaj, tylko tu mam taki jeszcze specjalny guzi-, taki ten przycisk. Nie wiem, dziwne, nie miałam jeszcze czegoś takiego, muszę się przyzwyczaić do tego. I gdzieś tutaj podobno się kręcą. Pojechałam na kolejne wejście do plaży, jakby dalsze niż to, gdzie oni są i mam nadzieję, że po prostu się złapiemy jakoś.
Znalazłam ich i w ogóle tak przypuszczałam, że oni pewnie tutaj siedzą, jest jakaś restauracja z parasolami. Biegnie do mnie moja siostrzenica, Boże, żeby się nie przewróciła. Zobaczcie, jaki dziabąk i biegnę ją przytulić. Od razu mi się buzia cieszy, jak mogę zobaczyć pieski plażowe. Cześć pieseczku, ciepło ci pewnie, co? Nie ma to jak wyspiarskie jedzenie <clears throat> na wakacjach. Zamówiłam sobie jaffle, czyli to tak, tak się nazywa po australijsku taki tost. Do tego zimny bintang i widoczek. I chill. Zobaczcie, jaka przejrzysta woda. To jest w ogóle niesamowite. Tutaj wszystko to jest woda. Tak, miałyśmy takiego łabądka z ręcznika związanego. Jolcia nie chciała go niszczyć.
No później możemy wysłać zdjęcia.
Dobra, zrobiłyśmy zdjęcia łabądkom.
No ale teraz był bez skrzydełek.
Teraz już tak, bo ja zabrałam skrzydełka, bo to był mój ręcznik. O Jezu. Ostatnio się skapnęłam, że cały czas zapominam nagrywać zakończenia odcinków, za co strasznie Was przepraszam, ale wiecie jak to jest. Nie widziałam rodziny przez trzy lata i po prostu cały czas mam ochotę z nimi spędzać czas i to jest tak, że od samego rana do wieczora ja po prostu jak nie mogę spędzić chwil z moimi siostrzenicami, to nie wiem, jakoś tak dziwnie się czuję, więc staram się wszędzie chodzić, staram się bawić z nimi jakieś gry, wiecie, jakieś, że one są w ogóle tak ogarnięte i są tak spoko, że mogę z nimi gadać też godzinami. No, czasami się męczymy, męczymy, te, męczymy też tymi rozmowami, ale to też tak jak z dorosłymi. No i y, właśnie często bywa tak, że jak już wracam do domu albo kładę się do łóżka, to jestem tak padnięta, kto tam otwiera drzwi? Nie, nie otwiera drzwi. Jestem tak padnięta, że zapominam nagrać, albo na przykład myślę sobie, o, to nagram zakończenie. Jak byłam mojej siostrzenicą, strasznie się podoba nagrywanie. No i nawet jak czasami próbuję jak wstęp zrobić sama, to one do mnie lecą, mówią, że ze mną, ze mną nagraj. I tak sobie myślę, to może coś tam nagramy na koniec, że podsumujemy dzień czy coś takiego. I później, wiecie, one zasną, ja już leżę obok, bo ja na przykład dzisiaj usypiałam Oleńkę, czyli moją młodszą siostrzenicę, a przedwczoraj, nie, wczoraj usypiałam Zuzię, czyli moją starszą. No i potem leżę już w łóżku, wiecie, ja sama się już szykuję do snu, to nie mogę dograć tego zakończenia. I sama jakby się przyzwyczajam do takiej sytuacji, także jeżeli nie było jakichś zakończeń, to mam nadzieję, że nie macie mi za złe. E, mogę Wam powiedzieć, że się okazało, bo ja się zdziwiłam, bo moja siostra i mój szwagier cały czas mi mówili, jedziemy na Nusa Lembongan na surfowanie. I ja im mówię, że o kurczę, to widzisz, sama nawet nie wiedziałam, widzicie, sama nawet nie wiedziałam, że tutaj jest yy, surfowanie. Mówię im, że Bali słynie z surfowania, a tutaj to zazwyczaj jest nurkowanie, snurklowanie.
I oni mówią, że tak, tak, jakiś tam kolega nam polecił i tak dalej. No i wybrali taką plażę, na której ja nigdy nie byłam, tutaj na Nusa Lembongan, która jest bardzo ładna, ale nie ma zejścia na plażę, bo wszędzie są pola seaweed, czyli glonów takich morskich. No i właśnie i mówię, że no ale kurczę, to gdzie będzie ten surfing, bo w ogóle tutaj też nie ma fal za dużych. I tak, fal nie ma, zejścia do wody nie ma. I im tak mówię, trochę to dziwne jest. I zaczęliśmy szukać, jakie w ogóle tutaj ładne kości policzkowe mam. Tak mi, mam widoczne, jakbym w ogóle dziwnie wygląda w tym świetle, sorry, ale już możecie zobaczyć, wszędzie ciemno. Więc teraz stoję, zobaczcie, pod taką lampką przed wejściem do <laughs> mojego domku. No i właśnie mówię im, coś to jest podejrzane, sprawdźcie w ogóle, jak to działa i chyba my będziemy musieli gdzieś dopływać. I mówię, ja nigdy nie słyszałam o jakimś surfingu, surfingu, gdzie trzeba dopływać. Więc jutro Wam pokażę, jak to wygląda, ale chyba napisali z naszej szkółki jakiejś surfingowej, my jeszcze nie byliśmy w tej szkółce, ale tam mój szwagier do nich pisał, że no my Was odbierzemy z hotelu. Ja mówię, po co mają nas odbierać, jak my mieszkamy dwie minuty od plaży? I tak rozkminiamy, że chyba przyjadą po nas transportem, pojedziemy gdzieś indziej. Moja siostra coś na szybko sprawdziła i chyba łódką mają nas przetransportować na jakąś zatoczkę, do której nie ma zejścia z wyspy, tylko trzeba z wody. Nie wiem, co tam się będzie działo, ale mamy taki plan, żeby... Ja muszę kupić taki plecak wodoodporny i chyba spakujemy jakieś jedzenie, bo będziemy chyba na plaży bez żadnych sklepów ani jedzenia, więc jakby tam siostrzenice były głodne. Nie wiem, czego się spodziewać, słuchajcie, nie wiem. <laughs> Ja też będę jutro na zajęciach, będę miała lekcję z surfowania i Wam powiem, czy warto na surfing przyjechać, czy nie. Być może będę zaskoczona i się okaże, że będzie super, ekstra i nie wiadomo co. Kończę i idę się przytulić, bo moja siostra i mój szwagier mają domek gdzieś tam i tam jest Zuzia, a tutaj jest mój domek i tam jest Ola. I Ola się lubi bardzo przytulać. Ja też się bardzo lubię przytulać, więc dobrałyśmy się idealnie, a jutro prawdopodobnie zrobimy podmiankę i położę się spać z Zuzią, bo z obiema mi się, Jezu, jak ja się cieszę, słuchajcie, że moje siostrzenice tutaj przyjechały. Kończę gadać, bo się rozgadałam i prawie pięć minut mam, ale będę się, będę coraz częściej do Was trochę dłużej gadać, bo ostatnio to był taki chaos przy nagrywaniu, że nawet myśli zebrać nie mogłam. Ale trudno, jak nie można zebrać myśli, bo jest się zadowolonym, to chyba to jest dobre nie zebranie się myśli. Życzę Wam spokojnego wieczoru, albo poranka, albo nocy i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki i bye bye!
A jeszcze Wam powiem, że jutro właśnie niby mają nas zgarnąć, czy mamy być już na plaży, nie pamiętam w ogóle, strasznie zakręcona historia, o ósmej trzydzieści. W ogóle postanowiliśmy nie wykupować tutaj, e, w hotelu śniadania, bo te śniadania hotelowe na Bali często są takie bardzo proste, jakby nie było żadnej innej opcji, to to jest spoko do zjedzenia, ale to jest zazwyczaj jakaś jajecznica z takim tanim chlebem tostowym, co też na przykład mój szwagier powiedział, taki chleb najlepszy. A ja Wam powiem, że nie odchudzam się jakoś mega, ale mam w głowie, że nie chcę się objadać, więc jak już coś jem, to chcę, żeby to był taki super posiłek. Więc, e, powiedziałam, że jak oni chcą, to niech sobie tutaj kupią, ale ja sobie skoczę, bo tutaj od razu na ulicy obok, znaczy na ulicy jak się tutaj wychodzi, są takie mega śniadania typu awo-, avo toast, jakieś takie, wiecie, poached egg i tak dalej. I im powiedziałam, jak już będę jadła konkretne kalorie, to chociaż chcę, żeby, żeby było to tak dobre jedzenie, że aż urywa. <laughs> Wszyscy wiecie co. No i w sumie oni powiedzieli, dobra, to my też pójdziemy tutaj coś zjeść innego, także na śniadanko gdzieś pojedziemy, e, podejdziemy w sumie pewnie pół minuty stąd do jakiejś mini restauracji na coś dobrego i przede wszystkim mocną kawkę i planujemy pobudkę, kurczę, jak jeszcze mamy spakować dziewczyny, no to pewnie siódma, a może trochę wcześniej, ale myślę, że o siódmej, no. Także idę, idę, bo mi zostało siedem s-, godzin snu, to luksusik, to nawet się wyśpię. Jak są małe dzieci, to od razu się szybciej chodzi spać. <laughs>